Hej wszystkim, dzisiaj witam Was w poranek wigilijny. Mamy dwudziestego czwartego grudnia, więc dzisiaj już zaczynają się święta. Dlatego przygotowałam coś takiego bardziej luźnego i będę dzisiaj rysować kredkami, bo ostatnio brakowało mi po prostu rysowania realistycznego i takiego właśnie tradycyjnego bardziej. Dlatego jeśli jesteście ciekawi i w ogóle będziecie mieli czas, żeby to obejrzeć, bo pewnie niektórzy są jeszcze zalatani przed świętami, sprzątają, przygotowują coś na Wigilię czy na święta, pakują prezenty, może jeszcze yy, nie kupili po prostu prezentów i robią to na ostatnią chwilę, ale mam nadzieję, że znajdziecie jednak czas kiedyś tam, żeby obejrzeć. To zapraszam Was do kolejnej części filmu. A, no i jeszcze chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, zdrowych, spokojnych i rodzinnych.
Dzisiejszy rysunek, jak widzicie, tworzę na takim większym papierze. Nie pamiętam jego dokładnych rozmiarów, ale oczywiście napiszę Wam je w opisie, żebyście wiedzieli. No i nie wiem też, co to jest w ogóle za papier, bo go dostałam i jest on podobno angielski. No i taki trochę grubszy. Z drugiej strony ma taką, jakby to powiedzieć, świecącą powłokę.
I nie wiem, jak to się dzieje, ale promarker ani żaden marker alkoholowy nie przebił mi na drugą stronę i nie zostawił właśnie śladów, że tam kolorowałam. A jak już jesteśmy przy promarkerach, to pod spód jako bazę yy, używam promarkera brązowego i później będę używać też yy, czerwonego Copica Ciao. Znalazłam na internecie bardzo fajne zdjęcie, które, jak już pewnie widzicie po szkicu, przedstawia gorącą czekoladę z bitą śmietaną na wierzchu i piankami. I pomyślałam, że wpasuje się właśnie w taki świąteczny klimat i to szczególnie dzięki słomce, która jest we wzór laski cukrowej, czyli ostatnio mojego ulubionego elementu świątecznego. No i jeśli będziecie chcieli wiedzieć i porównać sobie, jak wygląda pierwotne zdjęcie z moim rysunkiem, no to zostawię Wam link do niego w opisie. No i chciałam na pewno jeszcze wspomnieć, że używam dzisiaj kredek Polychromos z Faber-Castell i przypomnieć Wam, że do końca tego roku jeszcze jest na nie zniżka, znaczy na ten zestaw, który ja mam, czyli sześćdziesięciu kolorów i dokładana jest w gratisie kolorowanka między kreskami, także też zostawię Wam link do tego zestawu kredek.
Dzisiejszy rysunek w sumie zajął mi jakieś pięć, ponad pięć godzin do stworzenia go, bo jest to on na takim, wiecie, większym formacie, dlatego też tak długo go rysowałam. No i był bardzo odprężający. A że jestem fanką czekolady na gorąco i kawy, i w ogóle cappuccino, wszystkich takich rzeczy do picia, to tym bardziej mi się o wiele fajniej rysowało. A właśnie, możecie mi napisać, który napój jest waszym ulubionym, który lubicie bardzo pić w okresie świątecznym.
No i tak właśnie wygląda już mój skończony rysunek. Dajcie znać, co o nim myślicie. No i zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie ostatnio w końcu znowu zaczęłam dodawać takie zdjęcia w trakcie mojego tworzenia. No i brakuje mi trochę do dziesięciu tysięcy, więc fajnie by było, gdyby nam się udało dobić do dziesięciu tysięcy przed y, Nowym Rokiem. Link zostawiam Wam jak zawsze na dole w opisie. No i chyba to już by było na tyle. Także odpoczywajcie i do następnego filmu. Pa!